Dzień dobry, witam pana. Kongres TOGETAIR 23 to jest okazja do rozmów o wyzwaniach, ale też o naszych możliwościach. Dlatego chciałbym pana zapytać o nasze środowisko biznesowe, naukowe. Panuje taka dość powszechna opinia chyba, że my mamy świetnych naukowców, przedsiębiorczych biznesmenów, znakomite firmy, świetne startupy, tylko nie potrafią się przebić czy pokazać w świecie. Czy to prawda?
Prawda, przy czym ja od razu zacznę swoją wypowiedź od być może rozdrażnienia wszystkich naszych słuchaczy. Mamy świetnych naukowców, mamy świetnych inżynierów, mamy świetnych badaczy, ale nasi badacze, naukowcy, inżynierowie nie są szczególnie świetniejsi niż inni inżynierowie i badacze na świecie. Mamy bardzo utalentowanych ludzi, ale tak samo utalentowanych ludzi mają Niemcy, Stany Zjednoczone, Indie, Chiny i tak dalej. Więc to oczywiście, że mamy się czym pochwalić, tak samo jak wszyscy inni mają się czym pochwalić.
Ale mamy się czym pochwalić.
Więc jeżeli nasza szczególna przewaga nie wynika ze szczególnego talentu, który mają nasi naukowcy w porównaniu do wszystkich innych, to my musimy umieć stworzyć system,
Rozumiem, znaleźć inną, tak?
który tym naszym talentom, naszym umiejętnościom, naszym możliwościom intelektualnym i technologicznym pozwoli rozkwitnąć. A więc jądrem tego, co nam powinno zapewnić rozwój technologiczny, rozwiązanie problemów klimatycznych czy innego rodzaju problemów, jest obudowanie kompetencji intelektualnych, które mamy, właściwym systemem wsparcia rozwoju tych kompetencji. Jeżeli mamy biznes, jeżeli polski przemysł bardzo często nie ma środków, nie ma masy krytycznej umożliwiającej wieloletnie, wielomiliardowe inwestowanie w innowacyjne technologie, to musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak skompensować to. Tu się pojawia rola instytucji publicznych.
To przepraszam, to znaczy, że wszystko się rozbija o pieniądze?
Nie wszystko rozbija się o pieniądze. Powiedziałbym, że pieniądze są niesłychanie ważne i nie można na to zamykać oczu. Bardziej powiedziałbym, że wszystko, może nie wszystko, wiele rozbija się o mądre wydatkowanie pieniędzy, bo to nie sztuka wpompować w system miliard czy 100 miliardów. Sztuka wpompować te miliardy mądrze i wyciągnąć z tego efekt. O co się rozbija wszystko? Powiedziałbym, że cała gra rozbija się o to, by zbudować efektywny system, nie znoszę słowa ekosystem, ale ono musi tutaj paść, ekosystem łączący 5 różnych elementów. I wśród tych 5 różnych elementów instytucje badawcze, instytucje aplikacyjne są tylko jednym z kilku. To jest świat akademicki, to są naukowcy, którzy prowadzą badania o charakterze podstawowym na uczelniach i tworzą Fundament późniejszych badań aplikacyjnych to są startupy, które rodzą się na uczelniach, rodzą się w instytutach prowadzących badania aplikacyjne, czyli u nas w Łukasiewiczu przede wszystkim. To jest duży biznes, który ma wyporność i środki i gotowość ich zainwestowania i to są venture capitals, czyli fundusze, które mogą ten system zasilać energią, czyli pieniędzmi. Musimy stworzyć taki system, tak jak w innych krajach to się dzieje i wtedy to zacznie się efektywniej kręcić.
Dobrze, tylko wszystkie elementy, które pan wymienił, mamy.
Mamy. Oczywiście jedne są rozwinięte lepiej, inne gorzej. Okej, wszystkie te elementy mamy, ale w mojej ocenie nie mamy tych elementów dobrze połączonych. Tego nam brakuje. Mądrego spięcia tych, jeżeli pan spojrzy, tak jak ja analizowałem, opracowując strategię, czy myśląc o strategii Łukasiewicza, wcześniej kierując instytutem, analizowaliśmy z moim zespołem to, jak rozwijają się najszybciej, najlepiej rozwijające się ośrodki technologiczne na świecie. Jeżeli pan spojrzy na te ośrodki, Base Launch, Oxford, ITRI, Boston, Tajwan i tak dalej, i tak dalej, to zobaczy pan, że to, co tam działa, to, co się powtarza w każdym z tych ośrodków, to jest połączenie, bardzo efektywne połączenie tych pięciu elementów.
No to nic, tylko podglądać i uczyć się, tak? Bo my mamy takie pomysły.
Podglądać, uczyć się, nie bezmyślnie kopiować, ale z drugiej strony nie wymyślać koła.
A czy to jest moment kluczowy, jakby najważniejszy, przełomowy, że teraz musimy zacząć coś robić, bo jesteśmy na etapie kolejnej rewolucji technologicznej?
Ten moment jest przełomowy, bo my w nim żyjemy. My nie możemy powiedzieć, że moment przełomowy był przed nami lub po nas w sensie naszego życia. O każdym momencie my, którzy podejmujemy decyzje, którzy organizujemy badania, życie społeczne, życie gospodarcze, musimy myśleć o momencie przełomowym. Natomiast poza tym trochę żartem, trochę prawdą, myślę, że tak. Myślę, że to jest moment przełomowy w tym sensie, że to, co powtarzam,
Znaczy, kto się spóźni, to kto nie wsiądzie do tego pociągu, to zostanie, tak?
mamy dwa ryzyka i proszę wybaczyć, jeśli to zabrzmi zbyt melodramatycznie, ale chyba trzeba to powiedzieć. Po pierwsze, ten, kto nie wsiądzie do tego pociągu rozwoju technologicznego, to tak jak powiedziałem na jednym ze spotkań, moje i pana wnuki będą zbierały jabłka i szparagi, nie rozumiejąc świata, w którym żyją. To jest pierwsze ryzyko. Drugie ryzyko jest takie, że tym, co leży na stole, moim zdaniem, w ujęciu globalnym, jest, proszę wybaczyć wielkie słowa, przetrwanie i sposób przetrwania naszej cywilizacji. Znaczy my teraz stoimy w perspektywie 10, 100, 150 lat przed egzystencjalnymi zagrożeniami dla naszej cywilizacji, przed którymi ludzkość do tej pory nigdy nie stała.
Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję.